Obciążenie dachu dwuspadowego. Mam następującą sytuację konkretną. Jeden z naszych klientów podesłał z pytaniem, jak to zrobić, i ma coś takiego. Ciężar własny, obciążenia stałe, śnieg równomiernie rozłożony, śnieg nierównomierny, parcie wiatru i ssanie wiatru. I klient ten chciałby, aby w obwiedni były rozpatrzone następujące kombinacje. Śnieg równomierny lub śnieg nierównomierny, parcie wiatru lub ssanie wiatru. I te rzeczy są zrozumiałe i proste. Natomiast chciałbym, żeby jeszcze się pojawiła obowiązkowa taka kombinacja: śnieg nierównomierny i parcie wiatru. W jaki sposób, proszę Państwa, można taki układ kombinacji wymusić przy liczeniu obwiedni? Proszę popatrzeć. Zaczniemy od tej sytuacji. Takiego zestawu obciążeń jeszcze nie mamy, ale mamy możliwość zdefiniowania wariantu dodatkowego. Będzie to wariant czwarty i piąty. Wybrane warianty charakterystyczne, ponieważ one potem będą jeszcze poddawane raz mnożnikom obciążenia. Wyłączmy sobie tutaj to pojęcie stałe. Zostaje nam tylko taki opis. No i teraz, proszę Państwa, mając już zdefiniowany ten wariant, możemy zrobić następującą rzecz. Lista mnożników. Pierwszy, drugi, przepraszam, trzeci, czwarty i siódmy będą to obciążenia warunkowe w grupie pierwszej, bo dopiero zaczynamy definiować tę sytuację. Natomiast piąty, szósty i jeszcze raz siódmy to będzie obciążenie z innej grupy. Ponieważ program stwierdził, że już są jakieś grupy lub stałe, no to w tym momencie ta, to okienko jest bez numeru, natomiast pojawia się przycisk tabela wykluczeń. Tworzymy sobie nową grupę, w której deklarujemy piąty, szósty i siódmy. Proszę Państwa, i w tym momencie mamy tą sytuację opisaną. W programach A B C jeden wariant obciążeń może występować w kilku grupach wykluczeń. Do czterech grup wykluczeń może być. No i w tym momencie mamy sprawę, jeżeli chodzi o przygotowanie do obwiedni, załatwioną. No, może jeszcze jeden warunek musimy zrobić, mianowicie ciężar własny powinniśmy włączyć też jeszcze jedynkę, ze względu na to, że jest to wiatr i powinniśmy sprawdzić, czy jakie będą minimalne oddziaływania na murłatę, czy nie nastąpi oderwanie od tego. No i to, proszę Państwa, byłoby tyle, jeżeli chodzi o ten konkretny przypadek.